Przed nami mecz fazy grupowej. Presja jest ogromna. Najmniejszy błąd może drogo kosztować każdą z drużyn.
A nam pozostaje czekać i patrzeć, kto wyjdzie zwycięsko z tej próby sił.
Ależ walczą o piłkę. No, świetnie go minął. Sędzia pokazuje grać dalej.
Przywilej korzyści, dobra decyzja.
Uderza! Świetnie się spisał. Bramkarz mu dziękuję. Oddaje strzał. Kurzawa. No i mamy dobry, udany odbiór. No, będzie gol! I mamy gola, proszę państwa. W powtórce będzie widać, jak czysto uderzył tę piłkę.
Niesamowicie wymyślił tę akcję, a potem to wykonał. Piękny, płaski strzał po ziemi. Tak właśnie strzelają rasowi napastnicy.
Już blisko pola karnego. No, udało mu się uwolnić spod opieki. Spójrzmy na to podanie. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. Tulalą. Dobrze i przejął. Brawo, świetnie teraz uniknął tego wejścia. Kurzawa. No i zgranie w pole karne. I znowu remis, proszę państwa.
Ależ urwał się spod opieki głową, umieścił pięknie piłkę w bramce.
Znakomite zagranie, jak i cała akcja. Nie byłoby tej bramki, gdyby nie fantastyczne wejście w tempo i zagranie głową.
Dobrze, może teraz dograć na lewą stronę. Próbują teraz skrzydłem. Dobre dogranie. Czy to wykorzysta? No strzela! Ależ wspaniale. Wybili piłkę, ale będzie rzut rożny. Bardzo ładnie obronił ten rzut rożny. Strzela! Gol! Pokonał bramkarza. João Moutinho. Robi się niebezpiecznie. No to było ostre wejście. Udanie broni ten rzut wolny, ale piłka wciąż w grze. Kurzawa. Wybiega na pozycję. Jest okazja! Dimitar Berbatow. Dimitar Berbatow. João Moutinho. Kurzawa. Cudownie dograł! Nie wyszła mu ta centra. Skuteczna interwencja obrony. Czy utrzyma się przy piłce? João Moutinho. Jest dwa do jednego po pierwszej połowie. Bardzo wyrównana była ta pierwsza połowa. Minimalne prowadzenie.
Tak, ale mimo że
Gwizdek i przed nami drugie czterdzieści pięć minut tego spotkania. Ależ są doskonale zgrani i bajeczni technicznie. Efektowny rajd z piłką. A teraz przy piłce Berbatow. João Moutinho. No już blisko pole karne. Dobrze wyszedł, spokojnie złapał piłkę.
Ale łapie ją z taką łatwością, że wstyd dla strzelającego.
João Moutinho. Ricardo Carvalho. Strzela! To powinien być gol.
Tak, gol na remis.
Szewczuk. Próbują ataku bokiem boiska. Piłka w pole karne. Mamy rzut rożny. Ładna obrona po rzucie rożnym. Szewczuk. Tulalą. Blisko pole karne, może strzelać. Dario Srna. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Najwyraźniej trener przygotowuje zmianę. Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji.
Zakręcił teraz obrońcą.
No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Uderza! Odbił piłkę. Czy to wykorzysta? Ma szansę na dośrodkowanie. Uderzenie w stronę bramki. A teraz przy piłce Berbatow. João Moutinho. A teraz Berbatow. Jeremy Toulalan. A teraz przy piłce Berbatow. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Ależ zmarnował doskonałą szansę.
Pudło i wciąż przegrywają.
Spójrzmy na statystyki i zobaczmy posiadanie piłki.
Żaden z zespołów nie przeważał wyraźnie.
Trener dokonał zmiany, liczy, że nowy zawodnik rozrusza grę kolegów. No, nie mają innego wyjścia, przegrywają w drugiej połowie. Ostatnie minuty meczu, jeszcze wszystko może się zdarzyć, tym bardziej, że przed nimi stały fragment gry.
Trybuny szaleją, takiego dopingu dawno nie słyszałem. Mam nadzieję, że oba zespoły to poniesie.
Ależ akcja! Byle dalej od własnej bramki, słusznie. Kto zwycięży? Już niewiele czasu do końca, a wciąż remisowo. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Ach, dosięgnął piłki, brawo. No, dobra okazja będzie. Jest szansa. Tym razem nie udało się. Może za jakiś czas.
Wiedział, jaka ciąży na nim odpowiedzialność i to go chyba trochę zdeprymowało.
Szansa! Ale znakomicie to wyłapał. Po raz ostatni zagwizdał sędzia w tym spotkaniu. Koniec.